No i cześć, witajcie. Dzisiaj taka akcja. Kurde, coś sobie porobimy koparką. Także co, odpalamy. Co jest? Trzeba dzwonić do jakiegoś mechanika. Do kogo by tu zadzwonić? A, dzwonimy do Mateusza. Halo? Mateusz? Przyjeżdżaj, koparka się popsuła. No nie wiem, nie chcę odpalić. No, będziesz? No dobra, wkładam flaszkę do lodówki. Cześć, na razie. No, słuchajcie. Dzwoniłem do Mateusza z Dirty Garage. Ma tu zaraz być, także ogarnie koparkę, chwila, moment. No i zobaczcie, chwila, moment. Zobaczcie, kto przyjechał.
Ty garage.
Naprawiaj, Mateusz.
O, panie. Jak to się pali?
O właśnie. O! Fachowa ręka! O, co fachowa ręka, to fachowa ręka.
Damy mu na zimny.
Diesel musi dymić.
Powiedz, jak tym się jeździ.
Jedynka i do przodu.
Łyżkę do góry. O, patrz.
Może jakiś staw wykopiemy. Albo mało.
Nie rozwal tego
Za duże luzy.
Tak ma być. Także co, zobaczcie, kto mnie dzisiaj odwiedził. Mateusz był w zatorze, bo kosz sitowy.
Będzie pan zadowolony.
Będzie chodziła?
Musi.
Aż się popsuje znowu.
Elegancko. Także na razie, trzymajcie się. Cześć.
Cześć.
Haha, no i co, widzieliście, kto mnie odwiedził? Ma się te układy. Zobaczcie, dostałem wlepy. Także zaraz sobie tutaj gdzieś przylepimy na waryniaku. Gdzie by tutaj dać? Może tu damy, co? Profesjonalny serwis. Tutaj przylepiamy. No i dobra, nalepka jest. A ja co, wracam do pracy, bo trochę się zasiedzieliśmy. A jeszcze beczka w opryskiwaczu nie wypryskana. Także uciekam. Na razie, cześć.